Pomoc medyczna była, jest i będzie potrzebna każdemu z nas. W Działdowie od tygodnia działa Szpitalny Oddział Ratunkowy w nowej odsłonie. Zobaczmy, jak teraz wygląda to miejsce.
W poniedziałek oddaliśmy pierwszą część przebudowanego i zmodernizowanego szpitalnego oddziału ratunkowego do użytku. Zostały przeniesione wszystkie potrzebne sprzęty i personel od poniedziałku pracuje już na nowej części oddziału SOR-u.
Szukasz pomocy? Nie wiesz, którędy iść? Spokojnie, nie ma powodu do dodatkowego stresu. Nowa organizacja przestrzeni i oznakowanie sprawiają, że drogę znajdziesz bez problemu.
Natomiast teraz Państwo, żeby każdy pacjent, żeby mógł dostać się do SOR-u, musi wejść głównym budynkiem i kierować się strzałkami na prawo do takich przeszklonych drzwi, gdzie wszystko jest bardzo dobrze oznaczone, oznakowane tabliczki, jak do SOR-u dotrzeć.
To dopiero pierwszy krok, w planach kolejne zmiany. Rozpoczęła się druga część inwestycji. Prace budowlane już trwają.
Myślimy i mamy nadzieję, że z końcem października druga część będzie też po odbiorach przygotowana i wtedy ruszy SOR pełną parą i będzie cały nowy, piękny do korzystania dla naszych mieszkańców naszego powiatu.
Nowy SOR to wyraźnie lepszy komfort dla pacjentów i warunki pracy dla medyków. Personel jest dosłownie na wyciągnięcie ręki, a większa kubatura pomieszczeń pozwala przyjąć więcej osób jednocześnie. Liczba łóżek wzrosła o 2 miejsca.